Nie, nie, nie pistoletom, bez broni życie jest zaletą. Nie, nie, nie amunicji, broń tylko dla wojska i policji. Nie, nie, nie pistoletom, nie, nie, nie amunicji. Nie, nie, nie wszelkiej broni, nie tylko ja mówię nie. Już od małego dzieci się bawią, pistoletami się zabijają, udają żołnierzy i kowboi i się ich każdy boi. Potem, gdy dorosną, idą do wojska, by była dumna z nich cała Polska. A teraz Sejm chce ludzi uzbroić, chyba żeby na broni dać komuś zarobić. Nie, nie, nie pistoletom, bez broni życie jest zaletą. Nie, nie, nie amunicji, broń tylko dla wojska i policji. Nie, nie, nie pistoletom, nie, nie, nie amunicji. Nie, nie, nie wszelkiej broni, nie tylko ja mówię nie. Wnioski o broń sobie składajcie, mi jednak spokój z tym wydajcie. Ustawę głupią chcą wprowadzić, aby było łatwiej się chyba zabić. Dla mnie życie jest najważniejsze, bez pistoletów jest najpiękniejsze. Stop wojnie i przemocy, nie strzelajcie nawet z procy. Nie, nie, nie pistoletom, bez broni życie jest zaletą. Nie, nie, nie amunicji, broń tylko dla wojska i policji. Nie, nie, nie pistoletom, nie, nie, nie amunicji. Nie, nie, nie wszelkiej broni, nie tylko ja mówię nie.